By the way, I should have an equal amount of security. This is insulting. You just can't help yourself.
Co prawda jestem w Toruniu na festiwalu filmowym Tofifest, ale to nie znaczy, że będę was olewał i będę olewał Lokiego. Mamy za sobą czwarty odcinek, w którym potwierdziło się kilka moich teorii. Jest takie poczucie dumy, bo to były teorie, których nie widziałem na necie nigdzie. Może były, tylko że po prostu olewałem te źródła i kilka ciekawych rzeczy na końcu się pojawiło, w tym teoria, kto jest głównym złym. Jest już możliwe, że mamy głównego złego. Zatem, uwaga, chodźcie, opowiem wam, kto moim zdaniem głównym złym jest. Omówię cały czwarty odcinek i co nas czeka w ostatnich dwóch odcinkach, ponieważ lada moment koniec tego serialu. Odcinek ten zaczyna się historią Sylwii. Sylwii, czyli Lokiego warianta, którą widzimy jako dzieciaka, który zostaje porwany przez TVA. I tutaj już, wow, pojawia się bardzo ważna rzecz. Ona jest porwana jako dziecko. Zatem teoria, że ona jest jakimś dziwacznym wariantem, że już zrobiła nową linię czasową. Dlaczego? Dlaczego dziecko bawiące się zabawką w momencie zabawy nagle zostaje zabrana? To nam powinno powiedzieć po pierwsze, że o kurczę, to oni zabierają ludzi w bardzo dziwnych przypadkach. Może to po pierwsze znaczyć to, że zabieramy Lokich w momencie, w którym poczujemy, że stają się zbyt niebezpieczni. Czyli teoria, że każdy Loki praktycznie wcześniej czy później staje się na tyle niebezpieczny, pozaczasowy, chaotyczny, że trzeba go łapać i mordować. Ale widzieliśmy też mnóstwo innych ludzi łapanych, więc to takie jest trochę dziwaczne. Więc druga teoria mogłaby być taka, że bawiąc się tymi zabawkami, ona się bawi bodajże chyba Walkirią i możliwe, że wtedy coś zdecydowała. Możliwe, że wtedy zachciała, że nie będzie Lokim, będzie Walkirią, albo że nie będzie walczyć po stronie zła, będzie walczyć po stronie dobra. Cokolwiek, prawda? Jakakolwiek pierdółka, która spowodowała, że musiano zainterweniować. Ale samo to dla nas powinno być takie what the fuck? Nie ma żadnych kamieni, nie zmieniła się rzeczywistość, a i tak dochodzi do tej sytuacji. Następnie przenosimy się do rozmowy Mobiusa z Renslayerką, która oszukuje go, jak oczywiście się okazuje, że biedna ta dziewczyna, która została przedtem oczyszczona, a właściwie zenchantmowana przez Sylwię, nie żyje, że coraz gorzej z nią było i że to tak naprawdę Loki, a właściwie Loka ją zabiła. Oczywiście tutaj ona go ściemnia i wcześniej czy później on, w sensie później, on się dowie, że oszukała go, ale jest to też wyraźnie dla nas pokazane, okej, dlaczego ona manipuluje Mobiusem? I właściwie w tym odcinku, jeżeli jest jedna rzecz istotna, to to, że nie ukrywamy już tego, że Renslayer nie jest postacią pozytywną.
Więc to jest kolejny element, który ta dyskusja wchodzi i Mobius wciąż jest mega przekonany o słuszności swojego zadania, ale jednocześnie nie rozumie, dlaczego on nie może porozmawiać z Loki. Mimo tego, że on przecież sam mówi, że z ogromną ilością Lokich gadał, z ogromną ilością pracował, a ten jeden, ta jedna dokładnie, nagle jest zbyt trudna, zbyt dziwna, cholera wie, ale zauważcie, jak to jest ciekawie zrobione. W każdym razie pamiętajcie, że TVA w tym momencie poluje na Lokiego i Lokiego i Lokę, gdy są na tej planecie, która umiera i szukają, szukają jakiejś wyrwy w czasoprzestrzeni, szukają, gdzie tam coś się dzieje. I nagle zaczyna się robić nowa wyrwa, która ma teoretycznie zniszczyć tą idealną linię czasu. Kiedy ona się dzieje? W momencie, w którym oni się właściwie zakochują w sobie? W sensie, gdy czują do siebie ogromne pokłady pozytywnej energii. I nagle linia się pojawia i zostają wtedy złapani. Tutaj pojawia się moim zdaniem pytanie, czy to oznacza, że najbardziej boimy się, w cudzysłowie jako TVA, Lokich. Czy Loki jako taki jest zagrożeniem, ponieważ jest agentem chaosu, ponieważ on domyśli się, ponieważ on wszystko zepsuje, ponieważ tylko w jednej wersji linii czasowej Loki nie psuje działań tego naszego głównego złego.
You nearly took down the organization that claims to govern the order of time. You did it on your own.
Dla mnie to w ogóle cudowna scena, gdy oni razem są na tej umierającej planecie, z tego względu, że po pierwsze Tom Hiddleston daje taki popis delikatności w graniu czegoś, czego on jako Loki nigdy nie potrafił, czyli takiej altruistycznej, bezinteresownej miłości. Szacuneczek, że poszli w tą stroną. W ogóle Loki i postać jego ma tak dużo różnych wariantów do zagrania, że trzeba przyznać, że gdy już ile? 20? <laughs> Nie powiem 20, 13 lat temu, gdy wygrał ten casting Tom Hiddleston, to naprawdę myślisz sobie tylko, a dostanę tylko rolę superbohatera. Nie, okazało się, że to są role, gdzie on może szaleć, gdzie on może udowodnić swoje aktorskie umiejętności. Brawo! Z całym szacunkiem brawo, że film superbohaterski pozwala aktorowi na tak dużo niuansów w swojej aktorskiej grze.
You ran rings around them. You're amazing.
W każdym razie zostają oczywiście złapani, bo w momencie, gdy właśnie dotykają się, no to TVA ich odnajduje, zostają złapani. Loki zostaje wrzucony do bardzo ciekawej formy więzienia. To więzienie polega na tym, że on jest w takim lupie troszeczkę zamknięty, lupie swojej własnej historii, akurat fragmencie swojej pamięci, gdzie najpierw odciął Lady Sif, która wraca. Lady Sif włosy, ona przychodzi, napierdziela go i jeszcze w dodatku mu mówi, no zawsze będziesz sam i tak dalej, więc ona mu jeszcze ma nie tylko ryć mu fizycznie, on nie tylko ma cierpieć, bo dostaje po mordzie i w jaja, ale ma cierpieć także psychicznie, bo ma cały czas słyszeć, że on jest nic nie warty, że umrze sam, że jest beznadziejny, że w sensie ona, to jest męczarnia zarówno fizyczna, jak i psychiczna i super forma tortur. I tam go oczywiście wysyła Mobius, który jest mega zawiedziony, a potem mają bardzo ciekawe wymiany, gdzie Mobius sprawdzają się nawzajem. Loki oszukuje Mobiusa, Mobius Lokiego szanujemy bardzo, ale oczywiście Loki mówi, słuchaj, ty jesteś wariantem. I w tym momencie Mobius nie wierzy, ale zaczyna analizować i w pewnym momencie znajduje informację o tym, że ta właśnie agentka, której głowa została oczyszczona, odkryła to, że ona też jest wariantem i widzi, że to Renslayer ją zabiła. Zabiła w cudzysłowie tutaj, ponieważ w ogóle pytanie jest, czy ludzie, którzy są, <laughs> jak to ładnie, czyszczeni, czy oni umierają? To jest w ogóle pytanie jako inna osobna teoria. Ale to nie tylko Mobius ma wątpliwości, bo i ta druga agentka, która tylko przez chwilkę miała w swojej głowie, została enchantmowana. Przypomnijcie swoją drogą czwarty odcinek i te osoby, które mówiły, że to będzie Enchantress. Halo, halo, cześć Paweł. <laughs> Polecam, bo tacy byliście pewni. Jakie to jest cudowne, gdzie my się wszyscy mylimy, potem każdy jest buńczuczny, a ja byłem taki pewny i tak dalej. To jest akurat jedna z najpiękniejszych rzeczy w tym serialu. Zgadywanie, kłócenie się, a potem takie, tego niektórym brakuje. Przyznanie się, o, ale się pomyliłem. Tak jak z Mephisto. <laughs> Ale w każdym razie ona także ma te wątpliwości i ona sama udaje się dostać do Lady Loki i poprosić o pokaż mi, pokaż mi, kim jestem. I dostaje scenę, gdzie niejako przypomina sobie, że ktoś ją w pewnym sensie torturował. W sensie, wyobraźcie sobie, że ktoś wam zabiera waszą przyszłość, przeszłość, wasze całe życie. I nie do końca wiecie dlaczego. I ta scena na początku jest właśnie po to. Warianty, te nasze wszystkie Mobiusy i tak dalej, oni zostali porwani niekoniecznie dlatego, ponieważ to było takie ważne, ponieważ niszczyli linię czasoprzestrzeni. Oni może po prostu sobie, to mógł być przypadek, to mógł być jeden czas i oni wszyscy byli w latach 90. i po prostu ten złoczyńca wpadł do tego czasu, wszystkich zabrał i z nich zaczął budować swoją armię agentów TVA. Cholera wie, ale zauważcie, że to nie jest o, jestem złoczyńcą, hu, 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 tylko bum, od razu. Kto wie, czy każda, co o tym mówiłem już w poprzednim odcinku, że każda osoba, która zostaje oczyszczona niejako, czyli bzzz, ona zostaje automatycznie agentem TVA i na przykład przenosi się na inny kawałek tej wielgachnej agencji i tam pracuje sobie znowu oczyszczony umysł. I że to samo dotyczy każdego, kto dostał bzz tym swoim wielkim kijem, czy jakkolwiek to się nazywa.
What now?
Zatem, gdy Mobius podkrada najpierw Renslayer jej maszynkę czasoprzestrzenną jakąś tam i ogląda tą wizję egzekucji i widzi, że to wszystko jest kłamstwo, to on wybiera się pomóc Lokiemu. I swoją drogą daje tam jedną przeuroczą naprawdę chwilę, w której mówi Lokiemu, że może nikt ci tego wcześniej nie powiedział, ale ty nie musisz być zły, ty możesz być jakikolwiek chcesz. To jest troszeczkę tak, jakby nagle Mobius uświadamia sobie, kurna, to wszystko, co mówiłem przez te pierwsze trzy odcinki, to jest jeden wielki bullshit. To nie jest tak, że jestem przepisany, żeby tak zachowywać się, skoro całe to TVA Nie broni żadnej świętej linii czasu. I tutaj jest kolejny wniosek. Święta linia czasu jako taka nie istnieje. Po pierwsze, tych linii może być multum. One mogą sobie współistnieć. Zresztą pamiętajcie, Avengers utworzyli linię czasu i nie było z tym żadnego problemu. Nie pojawiło się TVA, co pasuje w tym momencie, nagle staje się pięknie zgodne, skoro pilnujemy tylko tych linii, które w jakiś sposób zaburzają plany złoczyńcy. Zatem, gdy już mają z Lokim udać się i wiadomo, zniszczyć TVA, cholera wie, okazuje się, że Renslayer jednak wie o tym i ona kasuje Mobiusa. O Jezu, jaka to była mocna scena, <laughs> przynajmniej dla mnie. Chyba każdy z nas w momencie, w którym Mobius nagle dostaje i tak jest, to chociaż trochę się wzruszyła. Szczególnie, że chwilę wcześniej on ma taką ładny monolożek i może nam Owen Wilson powiedzieć: słuchaj, jeżeli gdziekolwiek mógłbym spędzić czas i życie, to chciałbym wrócić tam, gdzie byłem na tym moim jetski, gdzie sobie jeździłem. Chciałbym tam spędzić moje ostatnie chwile. I ja jestem przekonany, że jeszcze do szóstego odcinka ten moment wróci i Mobius w jakiś sensie zawita do nas jeszcze, ale to był jeden z najbardziej wzruszających elementów tego odcinka.
Prune him.
Czas zatem na egzekucję naszych Lokich, którzy są prowadzeni <gasps> przed oblicze tych wielkich trzech timekeeperów. I oni są wpuszczeni do tych wielkich drzwi. Ja pytałem, dlaczego tam tylko dwie osoby to pilnują? I tylko oni tam wchodzą, dwójka żołnierzy i nasza Renslayer, która pilnuje ich wszystkich. I zaczyna się monolog, bla, bla, bla. Ale dochodzi do walki, bo właśnie agentka, ta jedna, nie pamiętam, B20 bodajże wpada i ona pomaga zniszczyć troszeczkę tą całą bajeczkę. Giną ci ochroniarze, a potem ucięta głowa zostaje jednemu z tych z timekeeperów i okazuje się, że jest to robot, że jest to cyborg, więc idealnie to, co ja powiedziałem wcześniej, że nie istnieją timekeeperzy, że to jest tylko jeden wielkie os wielki i potężny, potwierdziło się i bardzo się cieszę, że miałem tutaj rację. Mega, mega propsy dla mnie, <laughs> chciałem powiedzieć, bo kurczę, nie widziałem tego, a jak teraz oglądałem materiały niektórych znawców, którzy tam o tak, to było do przewidzenia, bla, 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 ja mówię, aaa, to mi się udało i jestem z siebie bardzo zadowolony, ale zauważcie tutaj, że nagle nie mamy takiego odkrycia, kto stoi za nimi. Te osoby niejako tam psują się te maszyny. Renslayer nie reaguje. Kompletnie nie reaguje, gdy ona zauważa, że tutaj główka się wywraca. Zauważcie, gdybym ja był żołnierzem, gdybym, mój Bóg, on upadł, to przecież bym był w szoku, a ona kompletnie. Zatem tu pojawia się pierwsza teoria, że to ona jest tym złym, ona zrobiła to, ona stworzyła w ogóle timekeeperów. Dla mnie nie. Dla mnie to nie jest to, ja do tego, kto może być złym i mam dwie teorie, do tego przejdę na końcu, ale nie wydaje mi się, że tak to jest, aczkolwiek wyraźnie z kimś współpracuje, a może jest jeszcze trzecia teoria, że to nie jest wcale Renslayer, że Renslayer wcale Renslayerem Nie jest. Ale w każdym razie, gdy już w końcu dochodzi, wydaje nam się, że będziemy mieli odpowiedź, to nagle zabity zostaje, właściwie wykasowany zostaje Loki przez Renslayerkę i myślimy, o ja pierdziel, co tu się dzieje? I mamy Lokiego, który trafia do piekła, który mówi, czy jestem w piekle, podnosi łeb, a tam cztery różne Loki. Klasyczny Loki, zresztą zajebiście grany przez kolesia z Gwiezdnych Wojen, Granta, nie zawsze mam problem z jego nazwiskiem, Loki, który wygląda jak trochę Luke Cage z jakimś dziwacznym Mjolnirem, Loki dzieciak, który trzyma chyba Lokiego aligatora. W ogóle Loki aligator dla mnie najlepszy, ja bym chciał cały serial o Lokim aligatorze, przepiękny, mam nadzieję tylko, że nie będzie robiony CG, tylko po prostu ludzie będą nosić wielkiego chyba aligatora, który ma te malutkie różki. Zatem trafiamy na ziemię, swoją drogą na pewno na ziemię, bo widzimy Nowy Jork, widzimy zniszczoną wieżę Avengers i tutaj nagle pojawia się, aha, czyli kasując tych ludzi, my ich wcale nie kasujemy, tylko wysyłamy ich do jakiegoś dziwnego miejsca, może postapokaliptycznego, może to jest jedna ziemia, jedno miejsce i jeden timeline, gdzie są wysyłani wszyscy, którzy zostają skasowani i nie mogą z tego uciec, a jest to takie troszeczkę jak Sakaar, taki wielki śmietnik ludzi, którzy zostają skasowani. Zobaczymy w przyszłym odcinku, czy to będzie tak, że wszystkie inne osoby, Mobius i tak dalej, też tam trafiły, czy nie. Co ciekawe, ta czwórka innych Loki, która mówi mu, że chodź z nami albo po tobie, oni go chcą przed czymś w pewnym sensie uratować. I pytanie przed kim? I tutaj można sugerować, że jest to ta postać ze zwiastunów, czyli Loki, który tak się uśmiecha, który ma jeszcze Vote for Loki, który jest takim dziwacznym, jakby rządził postapokaliptyczną armią. Więc w tym piekle jeden z Lokich stał się piekielnym Lokim, wobec którego powstają, mają swoją jakąś malutką rebelię i są Avengersami niejako inne Loki. Czyli będziemy mieli w piątym odcinku Loki kontra armia Loki. Ciekawe, ale jeżeli te wszystkie Loki trafiają tutaj, to pojawia się pytanie, dlaczego? Kto się tak bardzo boi Lokich? I gdybyśmy spojrzeli sobie na komiksy, to bardzo ciężko jest znaleźć postać, która mogłaby nam wpasować się, bo Immortus, czyli Kang z przyszłości, niekoniecznie do tego pasuje, ale wciąż Immortus jako Kang z przyszłości, który to wszystko sobie wymyślił, bo tylko w tej jednej linii, czy tych kilku liniach czasowych udaje mu się zostać królem wszechświata, okej. Ale dużo ciekawsza jest teoria, którą chyba też dzieli ze mną Screen Crush, polecam, bardzo fajne materiały ziomek robi, mam ładnego pieska, <laughs> swoją drogą, kulą tutaj pode mną, który mówi o tym, że wrogiem Lokiego i głównym złoczyńcą tego serialu będzie Loki. Dlaczego Loki? Bo właśnie tylko Loki wie, że tylko Loki może zniszczyć TVA. <laughs> Nie wiem, czy kumacie, o co mi chodzi, w zasadzie największym zagrożeniem dla Lokiego jest inny Loki. Zatem i mu zależy niejako na tym, żeby oni ciągle się nienawidzili, żeby ciągle łapali się nawzajem i tak dalej, dlatego jest tak wyczulony. I zresztą co mówi Mobius, że on już tyle tych różnych Lokich złapał. Zauważcie. Zatem możliwe, że Loki jest tym naszym głównym złym. Co więcej, czy to może być Loki, który to wszystko wyprodukował i który nawet jest Przecież on może zmienić swój wygląd, może być Ravonną Renslayer także. To jest ciekawe i powiem wam tak, jeżeli pójdziemy w tę stronę, ja się tego nie spodziewałem przez pierwsze trzy odcinki, za cholerę, ten czwarty trochę w tę stronę idzie, to uważam, że to będzie niezwykle zabawne i inteligentne rozwiązanie, gdzie będziemy mieli w szóstym odcinku Loki kontra Loki i będą przeróżne wersje Lokiego, a potem to wszystko się rozpadnie i ileś tych Lokich będzie w naszym świecie, ileś gdzieś pójdzie, będzie tutaj, zastanówcie się, jak dużo możliwości dla Toma Hiddlestona jest do grania, na przykład w drugim sezonie serialu Loki, bo może być nagle Lokis of Asgard, albo Avengers Lokis, albo cokolwiek. Nagle serial może się bawić bandą różnych Lokich, które muszą współpracować, by pokonać jakiegoś złego Lokiego, albo by ratować świat. Genialny pomysł, jeżeli tylko patrzymy na jeden element, na budowanie świata, które jest już oderwane od budowania świata komiksowego. Mega propsy dla Marvela za to i wydaje mi się, że kurczę, coraz bardziej wierzę w tę teorię, aczkolwiek chciałbym, żeby jednak moja część, która chciała, żeby tam był Kang, chciałem, żeby to był Immortus, bo to by bardziej pasowało do mojej teorii odnośnie wpływu i pojawienia się Kanga i pojawienia się Kanga w Ant-Man and the Wasp, czyli Ant-Manie 3. No cóż, czasem chyba może wyjść tak, że nie masz racji, trzeba się do tego przyznać. Kończąc zatem, w piątym odcinku moim zdaniem będziemy mieli zderzenie Armia Lokich kontra Loki, który jest prezydentem Lokim, który rządzi dziwnym trafem w tym dziwacznym świecie. A z drugiej strony mamy prawdopodobnie naszą Lady Loki, która będzie odkrywać, co się dzieje w TVA i możliwe, że zobaczymy, kto tym prawdziwym pociągającym za sznurki jest. Jest tutaj jeszcze jedna teoria, która mówi, że to po prostu Ravonna Renslayer, którą wprowadzamy tutaj jako złoczyńczynię, która dopiero Kanga ma spotkać, albo która wie, że jej przyszła wersja spotka i zakocha się w Kangu i tylko dzięki tej linii czasowej będzie mogła z Kangiem żyć powiecznie i rządzić światem i tak dalej. To przynajmniej jest fajne, ponieważ mamy jakąś złoczyńczynię, która cofnęła się w czasie, by zabezpieczyć to, by móc potem mieć swojego chłopa i rządzić sobie razem światem. Znowu, proste rozwiązanie, ale na ten moment coraz więcej rzeczy wskazuje, że jednak to będzie Loki versus Loki versus Loki. Okej, zaskoczcie mnie, zaskoczcie mnie, bo ja już na ten moment więcej teorii ciekawych nie mam, ale chcę, żeby Aligator Loki gadał. To jest jedyna rzecz, którą uważam, że musi się zdarzyć. Jak się nie zdarzy, to trochę będę obrażony na Marvela. W każdym razie tyle z mojej strony. Jeżeli pomyliłem, jeżeli coś zapomniałem, piszcie w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się następnym razem oczywiście tutaj, czyli na Brodach z Kosmosu. Na razie.